Dokładnie rok temu, pierwszego maja, myśli nasze biegły na plac Świętego Piotra, gdzie podczas uroczystej liturgii papież Benedykt szesnasty uroczyście wypowiedział, że Janowi Pawłowi drugiemu przysługuje od dnia dzisiejszego tytuł błogosławiony. Z tym też dniem związane są nasze myśli, dlatego w dzisiejszym magazynie katolickim chcemy powrócić do tamtych wydarzeń, osób, które były najbliższymi współpracownikami Jana Pawła drugiego, Jana Pawła drugiego i jak oni wspominają lata, które przy boku Jana Pawła spędzali.
Eccellenza, lei aveva questa straordinaria possibilità di stare diciotto anni con Giovanni Paolo secondo, sempre accanto, così vicino, anzitutto durante la liturgia, durante l'Eucaristia, che è stata sempre il cuore della vita della Chiesa.
Ekscelencjo, miał ksiądz arcybiskup tę nadzwyczajną możliwość, by spędzić wiele lat z Janem Pawłem drugim. Był ksiądz blisko niego przede wszystkim podczas liturgii Eucharystii, która zawsze była sercem Kościoła.
Ma quello che ha assistito al suo, al suo ultimo momento della vita, quasi nell'ultimo giorno è stato invitato, invitato da lui, potrebbe eh, raccontarci, dire cosa viveva in questo momento vedendo il Papa che stava per morire, per andare già dal Padre, come diceva lui?
A jako że uczestniczył ksiądz arcybiskup w jego ostatnich chwilach życia, niemal w przedostatnim dniu został ksiądz zaproszony przez papieża. Czy mógłby ksiądz opowiedzieć nam o tym, co przeżywał w tych dniach, widząc papieża, który umiera, podchodzi do Ojca, tak jak sam mówił.
Il pensiero che assistiva, che stava al suo cuore momento.
Jakie myśli towarzyszyły księdzu? Jakie uczucia rodziły się w sercu księdza w tym momencie?
Ma certamente è stato un momento particolare nella mia vita, come è stato un momento particolare per tutta la Chiesa,
Oczywiście był to moment szczególny w moim życiu. Tak jak był to też moment szczególny dla całego Kościoła. Bo jeśli można o niektórych papieżach powiedzieć, że umarli samotnie, to oczywiście nie można powiedzieć, że Jan Paweł drugi umarł sam.
perché se si può dire di alcuni papi che sono morti soli, certo non si può dire che Giovanni Paolo secondo è morto solo, è morto attorniato dall'affetto, dalla vicinanza di tutto il popolo santo di Dio.
Umarł otoczony przez serdeczność, bliskość całego świętego ludu Bożego.
La Chiesa mai come in quei giorni si è sentita vicina al proprio pastore.
Nigdy, jak w tych dniach, Kościół nie czuł się tak bliski swojemu pasterzowi.
E il Papa stesso sentiva
Sam papież odczuwał, że ludzie są blisko, tak jak chciał w całym swoim życiu, od początku swojej posługi następcy świętego Piotra.
la gente vicina a sé, come aveva voluto in tutta la sua vita, dal giorno del suo inizio del suo servizio come successore di Pietro, quando al fine, al termine della messa era andato verso la gente.
Kiedy na koniec mszy świętej podszedł do ludzi, był to gest symboliczny, powiedzmy, całego jego życia.
È stato un gesto simbolico, diciamo, di tutta la sua vita.
Io personalmente ho provato quello che si prova quando si è in quelle situazioni con una persona di famiglia.
Osobiście doświadczyłem tego, co się odczuwa, kiedy jest się w takich sytuacjach, gdy umiera ktoś z rodziny.
Io ho perso i miei genitori già eh, molti anni prima,
Wiele lat wcześniej, jeszcze w latach siedemdziesiątych, straciłem swoich rodziców.
negli anni settanta ancora.
Dlatego w tych wszystkich latach bliskości z papieżem nauczyłem się uważać go trochę jak kogoś z rodziny,
E perciò eh, in tutti quegli anni di vicinanza col Papa eh, avevo imparato un po' a considerarlo come una persona di famiglia con cui avevo condiviso durante i viaggi a Roma tanti momenti di gioia, qualche volta di difficoltà, eh, di soddisfazione anche con queste grandi celebrazioni, con le folle.
z kim dzieliłem podczas podróży w Rzymie tyle momentów radości, czasem też trudności, zadowolenia, także przy wielkich celebracjach, przy tłumach.
E quindi, ma non solo questi momenti ufficiali, anche momenti particolari di intimità, quando il Papa scherzava, quando c'era l'opportunità di stare a pranzo con lui.
Ale pamiętam nie tylko te sytuacje oficjalne, lecz też momenty szczególnej zażyłości, kiedy papież żartował, kiedy była możliwość zjedzenia z nim obiadu.
E allora si era creata questa familiarità, questa vicinanza, e sembrava poi a tutti noi che le persone care debbano rimanere sempre con noi.
Wytworzyła się między nami ta zażyłość, ta bliskość. Wydawało się chyba nam wszystkim, że osoby drogie muszą na zawsze pozostać z nami.
E invece chi si trovava alla fine della vita del Papa.
A tymczasem papież był u kresu życia.
E sa quali sentimenti?
Wie ksiądz, jakie to uczucie.
Un po' in quel periodo io ero distratto dalle cose da preparare, perché sapevo dal medico del Papa che ormai il Papa era arrivato al traguardo.
Trochę w tym okresie byłem roztargniony przez rzeczy, które miałem przygotować. Od lekarza papieskiego wiedziałem, że papież doszedł już do kresu życia.
Come dice San Paolo, ho combattuto la buona battaglia e sono riservato, sono ritornato al porto della tranquillità, e il Papa camminava in questa direzione, era giunto al porto.
Jak mówi święty Paweł, w dobrych zawodach wystąpił i powrócił do portu spokoju. Papież podążał w tym kierunku, dotarł do portu. Poczułem potrzebę, obowiązek, żeby iść go pozdrowić, żeby się z nim pożegnać.
E allora io ho sentito la necessità, il dovere di andarlo a salutare, a dargli l'ultimo saluto, e sono andato, mi pare che era il venerdì prima della sua morte, lui è morto il sabato sera,
Poszedłem, wydaje mi się, że to było w piątek przed jego śmiercią. On umarł w sobotę wieczorem. Około południa, w pół do pierwszej, wyszedłem na górę i mogłem pozdrowić papieża, który leżał na łóżku, można powiedzieć, na łożu boleści.
verso mezzogiorno, le dodici e mezza, sono salito sopra e ho potuto salutare il Papa che stava veramente sul letto, diciamo, della sua sofferenza.
Jego ciało zawsze było atletyczne, takie mocne,
E lui aveva avuto sempre un corpo così atletico, così forte, ed era
a teraz widać było cierpienie. Dla mnie była to prawdziwa męka widzieć go, jak leży w łóżku z tą rurką, która wychodziła mu z gardła.
una sofferenza, una pena vederlo così coricato a letto, con questa cannula che gli usciva dalla gola e che respirava, respirava con affanno, e ogni volta che respirava il medico lo aiutava a respirare.
Oddychał z trudem. Za każdym razem, jak oddychał, lekarz pomagał mu nabierać powietrze.
Un Papa quasi piegato su se stesso, che doveva fare uno sforzo per alzare la testa, per guardare le persone che arrivavano.
Papież jakby pochylony musiał czynić wysiłek, by podnieść głowę, by popatrzeć na osoby, które przychodziły.
E ricordo eh, che quando sono arrivato ha alzato gli occhi e non potendo parlare con la voce, perché non poteva parlare, ci siamo guardati negli occhi.
Pamiętam, że kiedy przyszedłem, podniósł oczy i nie mogąc wydobyć głosu, bo nie mógł mówić, patrzyliśmy sobie w oczy. Tylko ja mówiłem.
E allora solo io ho parlato
Powiedziałem mu: Ojcze Święty, módl się za mnie i módl się za Kościół.
e gli ho detto: Padre Santo, preghi per me e preghi per la Chiesa, perché sapevo che erano i momenti come la preghiera di Cristo sulla croce, sono i momenti prima della morte e della sofferenza in cui la preghiera ha il più grande valore.
Bo wiedziałem, że to jest taki moment, jak modlitwa Chrystusa na krzyżu przed śmiercią. Chwila cierpienia, kiedy modlitwa ma największą wartość.
Naturalmente il Papa non mi ha risposto perché non poteva rispondermi.
Oczywiście papież nie odpowiedział mi, bo nie mógł odpowiedzieć.
Siamo rimasti così in questo silenzio che ci avvolgeva, ma in una comunione.
Trwaliśmy tak w tym milczeniu, które nas ogarniało, ale w komunii.
E poi il Papa ha alzato la mano
Papież podniósł rękę.
e io gli ho preso la mano
Chwyciłem go za dłoń i tak pozostaliśmy.
e siamo rimasti così, eh, in comunicazione attraverso il nostro corpo.
Komunikując się z sobą poprzez nasze ciało, najpierw kontakt wzrokowy, a teraz kontakt poprzez rękę.
Prima la comunicazione con gli occhi, poi la comunicazione con la mano.
W tym uścisku ręki papieża, który nie był tylko przelotnym pozdrowieniem, trwaliśmy przez kilka minut, ręka w ręce.
E in quella stretta di mano del Papa, che non è stata solo un saluto passeggero, siamo rimasti alcuni minuti così, mano nella mano. E è quel gesto che è rimasto eh, profondamente marcato eh, dentro di me, e ogni tanto mi viene così di pensare a, veramente alle mani, alle braccia del Papa, e ricordo eh, quando il Papa mi ha messo le mani sulla testa per l'ordinazione.
Ten gest głęboko wyrył się w moim wnętrzu. Co jakiś czas przychodzi mi na myśl. Myślę o rękach, ramionach papieża. Pamiętam, jak papież położył mi ręce na głowie przy święceniach biskupich.
Ricordo quando il Papa è venuto verso di me a braccia aperte, subito dopo l'ordinazione, con un grande sorriso, una grande soddisfazione per abbracciarmi.
Pamiętam, jak papież podszedł do mnie z otwartymi ramionami zaraz po święceniach, z wielkim uśmiechem, z wielkim zadowoleniem, aby mnie uścisnąć.
Ricordo questa sua mano che eh, si stringeva a me, eh, quasi eh, a dire che voleva rimanere con me, nonostante la sua
Pamiętam tę jego rękę, która mnie ściskała. Tak jakby powiedzieć, że chciał zostać ze mną, że pomimo jego odejścia będzie mi towarzyszył w życiu swoją ręką.
ormai dipartita, eh, mi avrebbe accompagnato nella vita con la sua mano. Ecco, tutti questi sentimenti in quel momento riempivano il mio cuore e devo dire che io continuo a sentire questa mano eh, stretta alla mia, eh, queste mani del Papa.
Te wszystkie uczucia w tym momencie napełniały moje serce. Muszę powiedzieć, że nadal czuję tę rękę, która trzyma moją rękę. Te ręce papieża.
Ricordo la sua mano a Sarajevo quando era eh, fredda per il gelo che io ho preso e eh, gliel'ho un po' accarezzata, gli ho fatto dei, eh, dei movimenti per dargli un po' di E il Papa ha preso veramente coraggio da quella vicinanza, eccetera, per poter continuare la messa.
Pamiętam jego rękę w Sarajewie, kiedy była zmarznięta od mrozu. Ja wziąłem tę rękę i pogłaskałem ją, wymasowałem. Wykonałem trochę ruchów, aby dać mu trochę ciepła. A papież naprawdę nabrał odwagi z tej bliskości, aby móc kontynuować mszę.
Ecco, è importante per me, nella mia vita spirituale, continuare nella mia vita pensando a questo scambio, a quel poco che io gli ho dato, ma a quel molto che lui eh, ha dato a me.
Ważne jest dla mnie w moim życiu duchowym, by nadal kontynuować moje życie, myśląc o tej wymianie, o tych małych rzeczach, które ja Jemu dałem i o tych wielu rzeczach, które On dał mnie.
E mi auguro adesso, soprattutto dopo la beatificazione, di sentire ancora di più la sua mano stretta alla mia.
Życzę teraz sobie przede wszystkim, żebym jeszcze bardziej odczuwał Jego rękę, która ściska moją rękę.
È stato l'ultimo saluto che il Papa mi ha lasciato.
To było ostatnie pozdrowienie, jakie mi papież pozostawił.
Quello che ha detto sottolinea ancora di più che, come si diceva spesso, Papa Giovanni Paolo secondo aveva questo volto tanto umano, molto pieno anche di sentimento verso, verso l'uomo, anche molto sensibile, anche vicino all'uomo.
To, co ksiądz arcybiskup powiedział, jeszcze bardziej podkreśla, że jak mówiono często, papież Jan Paweł drugi miał bardzo ludzkie oblicze, pełne uczucia dla człowieka, bardzo wrażliwe, bliskie ludziom. Mówiono też, że relacja księdza z Janem Pawłem drugim była podobna do relacji między ojcem a synem.
Si diceva anche che la sua relazione con Papa Giovanni Paolo secondo era la relazione figlio-padre. Allora, eh, se possiamo adesso passare da questo letto, in questo momento così delicato, quando terminava la sua vita, all'altare.
Jeśli teraz możemy przejść od tego łoża boleści, od tego momentu tak delikatnego, gdy kończyło się jego życie, do ołtarza.
Il momento che lei sperimentato di più durante questi diciotto anni accanto a Giovanni Paolo secondo, nel contesto della liturgia, dell'Eucaristia, c'è un ricordo particolare?
Czy był taki moment, w którym ksiądz najbardziej odczuł w czasie tych osiemnastu lat u boku Jana Pawła drugiego w kontekście liturgii Eucharystii? Czy jest jakieś szczególne wspomnienie?
Ma i ricordi sono tanti,
Wspomnień jest wiele,
ma il ricordo per me più forte è stato che mh, Giovanni Paolo secondo era il pastore che ha annunziato il Vangelo.
ale dla mnie najmocniejsze jest to, że Jan Paweł drugi był pasterzem, który głosił Ewangelię. Od początku mówił nam, od pierwszego dnia, w którym otrzymaliśmy tę misję Piotrową,
Fin dall'inizio ha detto a noi, fin dal primo giorno in cui abbiamo ricevuto questo mandato eh, petrino, ci siamo sentiti spinti dalla voce del Signore: andate e predicate il Vangelo.
czuliśmy się przynaglani przez głos Pana. Idźcie i głoście Ewangelię.
E quindi era una testimonianza missionaria.
Było to świadectwo misyjne. Ale ja myślę, że aby zrozumieć Jana Pawła drugiego,
Ma io credo che più che per capire Giovanni Paolo secondo, più che leggere i suoi testi, le sue encicliche, le sue lettere che ha scritto, ecco, è necessario pensare che è stato anche un pastore del fare, non tanto del dire, come nostro Signore era venuto a fare e ad insegnare.
bardziej niż czytać jego teksty, jego encykliki, jego listy, które napisał, trzeba myśleć o tym, że był to też pasterz działania, nie tylko mówienia, tak jak nasz Pan, który przyszedł, aby działać i nauczać.
E eh, il suo muoversi verso l'uomo, non solo con le parole, ma il suo camminare per il mondo, come Cristo camminava sulle strade della Palestina, passando da una sinagoga all'altra, da una comunità all'altra, fino a raggiungere poi Gerusalemme.
Jego ruch ku człowiekowi, nie tylko słowami, ale jego chodzenie po świecie, tak jak Chrystus chodził po drogach Palestyny, przechodząc z jednej synagogi do drugiej, z jednej wspólnoty do drugiej, aż dotarł do Jerozolimy.
È stato la testimonianza del Papa.
To było też świadectwo papieża. To był pasterz, który chodził.
È stato un pastore che andava, voleva essere Presente, voleva trasferire il suo corpo quasi per incontrare tutti, per abbracciare tutti, per comunicare attraverso la sua umanità
Chciał być obecny. Chciał niemal przenieść swoje ciało, aby spotkać wszystkich, uścisnąć wszystkich, aby przemawiać poprzez swoje człowieczeństwo.
questo eh, dono dello Spirito.
Przekazywać ten dar ducha, bo jeśli jest ktoś, kto czuł się synem wcielenia, to był to Jan Paweł drugi.
Perché eh, se c'è uno che si sentiva, eh, diciamo, figlio dell'incarnazione, era Giovanni Paolo secondo, il Dio che si è fatto uomo, che ha comunicato con noi attraverso il corpo.
Bóg, który stał się człowiekiem, który był w kontakcie z nami poprzez ciało.
È un Dio che è venuto a, e ha avuto un volto come il nostro, ha avuto degli occhi come i nostri, ha avuto delle mani come le nostre, ha avuto un cuore come il nostro.
Bóg, który przyszedł i miał oblicze tak jak nasze, oczy takie jak nasze, ręce takie jak nasze. Miał serce takie jak nasze.
È quello che Giovanni Paolo secondo ha fatto durante la sua vita.
To jest to, co Jan Paweł drugi uczynił podczas swojego życia.
Ha camminato come camminava Gesù, ha annunziato il Vangelo come lo annunciava Gesù.
Chodził tak, jak chodził Jezus, głosił Ewangelię tak, jak głosił ją Jezus.
E io ricordo durante questi viaggi che spesso eh, mi venivano le immagini della Palestina, quando le folle si riunivano attorno a Gesù, eh, tutti volevano toccarlo perché da lui usciva una forza che guariva tutti.
Ja pamiętam, że podczas tych podróży często nasuwały mi się obrazy Palestyny, kiedy tłumy gromadziły się wokół Jezusa. Wszyscy chcieli Go dotknąć, bo z Niego wychodziła moc, która leczyła wszystkich. Gdy widziałem te tłumy w Afryce i Azji, wszyscy rzucali się na papieża, aby go dotknąć.
E quando vedevo queste folle dell'Africa, dell'Asia, tutti si buttavano quasi sul Papa per toccarlo, ecco, ripensavo a queste scene del Vangelo.
Myślałem o tych stronach z Ewangelii.
E quindi i ricordi con Giovanni Paolo sono stati veramente tanti.
Wspomnienia z Janem Pawłem drugim są naprawdę bardzo liczne. Ta jego miłość do Eucharystii, jego miłość do śpiewu, nawet gdy prawie już nie miał głosu, chciał śpiewać, aby powiedzieć, że gdy celebrujemy Eucharystię, musimy uczestniczyć w niej całym naszym ciałem.
Questo suo amore per l'Eucarestia, il suo amore che aveva per il canto, e anche quando quasi non aveva più voce voleva cantare per dire che quando noi celebriamo l'Eucarestia noi dobbiamo eh, partecipare con tutto il nostro corpo, che le nostre, i sentimenti della nostra anima devono uscire attraverso la nostra voce, attraverso le nostre mani, quindi quando faceva i gesti, attraverso le nostre labbra, quando baciava le immagini della Madonna o baciava il crocifisso, è come se fosse stato un atto tra una persona e un'altra persona.
Nasze uczucia, nasza dusza, te uczucia mają wychodzić poprzez nasz głos, nasze ręce, mają wychodzić przez nasze usta. I papież, kiedy wykonywał gesty, kiedy całował obrazy Matki Bożej albo krzyż, to tak jakby to był akt pomiędzy dwiema osobami.
Quando si inginocchiava senza,
Kiedy klękał, nie zważając na ludzi, czynił to dlatego, że wierzył w to, co robi.
senza rispetto umano, cioè lo faceva perché credeva in quello che faceva.
Także podczas nabożeństw, gdy odprawiał drogę krzyżową, podczas podróży, czasem sam w kościele.
Ecco, quando aveva anche le sue devozioni, quando faceva la Via Crucis durante i viaggi, qualche volta da solo nella chiesa.
To wszystko jest świadectwem działania, które nam zostawił,
Ecco, questo è il, la testimonianza del fare che ci ha lasciato, più che non solo la testimonianza delle parole.
bardziej niż tylko świadectwo słów.
E Eccellenza, rimaniamo nello spazio della liturgia, dell'Eucaristia.
Ekscelencjo, pozostańmy na terenie liturgii, przede wszystkim Eucharystii.
Lei fin dall'inizio del suo servizio sacerdotale assisteva a Roma, già da giovane prete, a questo rinnovamento postconciliare della liturgia.
Ksiądz arcybiskup na początku swojej posługi kapłańskiej uczestniczył w Rzymie już jako młody ksiądz w odnowie posoborowej liturgii, a później spotkał ksiądz, spotkał ksiądz tego papieża, o którym mówił ksiądz w tak nadzwyczajny sposób.
E poi incontrato questo Papa di cui avete parlato in questo modo così straordinario. Si può dire che, che Giovanni Paolo secondo con il suo vivere, celebrare la messa proprio eh, diventa una, una sintesi di questo rinnovamento, cioè ci ha presentato così come dobbiamo oggi celebrare e vivere l'Eucaristia.
Można powiedzieć, że Jan Paweł drugi swoim życiem, swoją celebracją mszy stał się syntezą tej reformy. Papież pokazał nam, jak mamy dzisiaj celebrować, przeżywać Eucharystię. I myślę, że właśnie tak.
Io penso proprio così, eh, cioè Giovanni Paolo secondo
Czyli Jan Paweł drugi z jednej strony był filozofem, powiedzielibyśmy trochę z głową w obłokach, jak to mówi się po włosku, ale z drugiej strony był duszpasterzem.
da una parte era un filosofo, diremmo un po' con la testa tra le nuvole in italiano, ma dall'altra era un pastore, e come abbiamo visto vicino alla gente che condivideva la vita quotidiana, eh, che gli importava di più eh, l'incontro umano che non le formalità.
Jak widzieliśmy, bliski ludziom, który dzielił ich codzienne życie. Bardziej interesowało go spotkanie z człowiekiem, aniżeli formalności.
Eh, ricordo che le suore, le monache del monastero in Vaticano, Mater Ecclesiae, eh, molto spesso pulivano le vesti del Papa e a un certo punto hanno visto che queste vesti che gli arrivavano erano tutte logorate.
Pamiętam, że siostry z klasztoru przy Watykanie, Mater Ecclesiae, bardzo często prały szaty papieża i w pewnym momencie zauważyły, że te szaty, które do nich docierały, były przyniszczone.
Allora hanno telefonato alla suora dell'appartamento e hanno detto, Suor Tobiana, dice, ma se lei permette, noi vorremmo cambiare queste vesti del Papa, le vogliamo sostituire, fare delle vesti nuove, gliele facciamo fare, invece di pulire quelle vecchie gli mandiamo delle vesti nuove.
Zadzwoniły do siostry z apartamentu i powiedziały: siostro Tobiano, jeśli siostra pozwoli, chciałybyśmy zmienić te szaty papieża. Chcemy je zastąpić, uszyć nowe. Zrobimy nowe zamiast prać te stare. Ale siostra Tobiana powiedziała: ale my to samo mówiłyśmy papieżowi.
E Suor Tobiana ha detto, ma anche noi abbiamo detto la stessa cosa al Papa.
Ale papież odpowiedział nam, że jeśli chodzi o codzienne szaty, to te są dobre i nie chciał ich zmienić.
Ma il Papa ci ha detto che per le vesti di tutti i giorni andavano bene quelle e non voleva cambiare.
To był człowiek, który szedł do istoty rzeczy, a nie zatrzymywał się na pozorach.
Era un uomo che andava alla sostanza delle cose, non all'apparenza. Il Papa era, quindi andava, eh, era un pastore vicino alla gente e
Odpowiadając na postawione pytanie, papież był pasterzem bliskim dla ludzi i celebrował msze święte tak, jak uczył Sobór.
celebrava come eh, aveva insegnato il Concilio. E in lui ho visto questa figura del vescovo eh, come la sorgente della vita spirituale del suo popolo.
W nim widziałem tę postać biskupa jako źródło życia duchowego jego ludu.
Anche se lui non era un tecnico della liturgia, però aveva lo spirito fondamentale della riforma, e cioè la partecipazione, l'inculturazione, cioè eh, fare in modo che questo popolo di Dio, che l'assemblea che partecipi alla celebrazione riscopra di essere un popolo sacerdotale, un popolo che insieme con il sacerdote celebra L'Eucarestia.
I chociaż nie był technikiem liturgii, miał fundamentalnego ducha reformy, której istotą było uczestnictwo, inkulturacja. Działanie w tym kierunku, by ten lud Boży, zgromadzenie, które uczestniczy w celebracji, odkryło, że jest ludem kapłańskim, ludem, który razem z kapłanem celebruje Eucharystię.
Nel canone romano eh, parliamo noi e il tuo popolo santo.
W kanonie rzymskim mówimy: my i Twój święty lud.
Si parla di circumstantes, quelli che ci stanno attorno, noi celebriamo insieme.
Mówi się o tych, którzy nas otaczają. Celebrujemy razem. To była ta idea, którą niósł Jan Paweł drugi na wszystkie kontynenty, we wszystkich celebracjach.
Era l'idea che ha portato avanti Giovanni Paolo secondo in tutti i continenti, in tutte le celebrazioni.
La beatificazione di Giovanni Paolo secondo, ogni beatificazione porta un dono alla Chiesa.
Według księdza arcybiskupa beatyfikacja Jana Pawła drugiego, tak jak każda beatyfikacja, daje jakiś dar dla Kościoła.
Quale dono particolare eh, porta per la Chiesa di oggi la beatificazione di Giovanni Paolo secondo?
Jaki szczególny dar przynosi dla dzisiejszego Kościoła beatyfikacja Jana Pawła drugiego?
Eh, di Giovanni Paolo secondo si sono detti, si sono scritte tante cose.
O Janie Pawle drugim powiedziano i napisano bardzo dużo.
Direi di tutto e di più.
Powiedziałbym, że wszystko i jeszcze więcej.
Per me la cosa più importante che Giovanni Paolo secondo ci lascia è, sono due.
Dla mnie najważniejsze są dwie takie rzeczy. Z jednej strony
Da una parte lui è stato un pastore, pastores dabo vobis,
on był pasterzem, pastores dabo vobis.
un pastore secondo quello che il Concilio ci ha detto, ha detto di noi sacerdoti,
Pasterzem działającym zgodnie z tym, co Sobór powiedział nam. Powiedział o nas, kapłanach, o diakonach, biskupach.
dei presbiteri, dei diaconi, dei vescovi. Se vogliamo, eh, l'esempio di Giovanni Paolo secondo ci serve per la nostra pratica, per la nostra vita quotidiana, vita di fede, vita di celebrazione dei sacramenti, una vita che trova il suo entusiasmo in questa, nella liturgia, nella celebrazione, ma il suo entusiasmo anche nell'incontro con la comunità, perché mai si può escludere la comunità dalla liturgia.
Przykład Jana Pawła drugiego jest nam potrzebny dla naszej praktyki, dla naszego codziennego życia, życia wiary, życia celebracji sakramentów, życia, które czerpie swój entuzjazm w liturgii, w celebracji, ale także jego entuzjazm w spotkaniu ze wspólnotą, bo nigdy nie można wykluczać wspólnoty z liturgii.
Quindi è una persona a cui eh, tutti noi sacerdoti dobbiamo guardare e ci insegna a camminare in questo mondo come ha camminato Gesù, ad annunziare il Vangelo come ha annunziato Gesù, a offrire il suo corpo.
Tak więc jest to osoba, na którą mamy patrzeć my, wszyscy kapłani. On uczy nas chodzić po tym świecie tak, jak chodził Jezus. Głosić Ewangelię tak, jak głosił Jezus. Ofiarować swoje ciało.
Abbiamo visto tante volte l'esposizione del corpo del Papa, tanto che anch'io ero un po' eh, disturbato quando l'ho visto l'ultima eh, Domenica delle Palme alla televisione, cioè in piazza San Pietro, che non ha, ha fatto solo un lamento, che quasi non riusciva a parlare.
Tyle razy widzieliśmy, jak papież wystawiał swoje ciało. Także czasem czułem się zakłopotany, jak w ostatnią niedzielę palmową, kiedy wydał z siebie tylko lament, już nie mógł mówić.
E, diciamo, è quasi il grido eh, di chi voleva continuare ad annunciare il Vangelo.
Był to niemal okrzyk tego, który chciał nadal głosić Ewangelię.
E questa è la testimonianza che ci lascia Giovanni Paolo secondo, di chi non voleva chiudere la propria bocca perché aveva ricevuto andate e annunciate il Vangelo.
To jest świadectwo, jakie zostawia nam Jan Paweł drugi. Kogoś, kto nie chce zamykać swoich ust, bo otrzymał polecenie. Idźcie i głoście Ewangelię.
E anche per noi sacerdoti la testimonianza, il servizio alla comunità.
Świadectwo także dla nas, kapłanów.
E d'altra parte per tutti i fedeli quale esempio ci lascia?
Świadectwo posługi wspólnocie, a z drugiej strony, jaki przykład daje wszystkim wiernym.
L'esempio di aver celebrato con tutte Le comunità del mondo la liturgia che ci ha proposto il Concilio, la
Przykład tego, że celebrował z wszystkimi wspólnotami świata tę liturgię, jaką zaproponował nam Sobór.
promozione dei laici come popolo sacerdotale.
Promocja ludzi świeckich jako ludu kapłańskiego.
Allora tutti i laici, i fedeli laici del mondo devono ripensare, tutti quelli che hanno celebrato con Giovanni Paolo secondo, alla loro dignità di essere dei sacerdoti, cioè coloro che possono essere non solo spettatori, il cristiano è obbligato a essere un attore nella celebrazione.
Wszyscy wierni świeccy powinni pomyśleć, ci wszyscy, którzy celebrowali z Janem Pawłem drugim, o swojej godności bycia kapłanami, czyli tymi, którzy mogą być nie tylko widzami. Chrześcijanin jest zobowiązany do tego, by być kimś czynnie działającym w celebracji.
Andiamo in chiesa per partecipare con la nostra voce, col nostro cuore, col nostro corpo.
Idziemy do kościoła, by uczestniczyć w liturgii naszym głosem, naszym sercem, naszym ciałem.
Ed è questa per me la seconda testimonianza che il Papa lascia ai fedeli del mondo.
To jest dla mnie drugie świadectwo, jakie papież zostawia wiernym całego świata, by czuli się ludem świętym, kapłańskim, Bożym, bo tylko gdy jesteśmy razem, możemy być zbawionymi.
Sentirsi popolo santo sacerdotale di Dio, perché solo quando noi siamo insieme possiamo essere salvati.
Nie jesteśmy zbawiani indywidualnie.
Non siamo salvati individualmente.
Lud Starego Przymierza był ludem zbawionym razem.
Il popolo dell'antica alleanza è stato un popolo salvato tutto insieme. Solo se noi stiamo nella Chiesa, e la Chiesa significa la comunità, noi abbiamo la certezza di essere salvati.
Tylko jeśli trwamy w Kościele, a Kościół to wspólnota, mamy pewność, że będziemy zbawieni.
La Chiesa, come diceva qualcuno, potrà essere una barca alle volte che fa acqua da tutte le parti, che sembra affondare.
Kościół, jak ktoś mówił, może być nawet łodzią, czasem przeciekającą ze wszystkich stron, która wydaje się iść na dno. Dziś niestety nie jest to łatwy okres dla Kościoła, ale chrześcijanie muszą się nauczyć, że jeśli pozostaniemy w tej łodzi, chociaż są trudności, uratujemy się.
Oggi purtroppo non è un periodo facile per la Chiesa, ma i cristiani devono imparare che se restiamo dentro questa barca anche in difficoltà ci salviamo. Se usciamo da questa barca naufraghiamo e siamo finiti.
Jeśli wyjdziemy z tej łodzi, utopimy się.
E questo è l'insegnamento, credo, che ha lasciato per tutto il popolo di Dio Giovanni Paolo secondo.
To jest pouczenie, które, jak myślę, zostawił dla całego ludu Bożego Jan Paweł drugi.
Eccellenza, grazie per questo incontro, per le sue parole.
Ekscelencjo, dziękuję za to spotkanie i za te słowa.
E spero di ritrovarci di nuovo in qualche momento particolare.
Mam nadzieję, że znowu się spotkamy w jakimś szczególnym momencie.
Grazie.
Grazie a voi.
Dziękuję.
Pierwszego maja obchodzić będziemy pierwszą rocznicę beatyfikacji Jana Pawła drugiego. Również pierwszego maja w kościele Świętego Józefa na Zazamczu o godzinie dziesiątej sprawowana będzie msza święta pod przewodnictwem pasterza diecezji za wszystkich rzemieślników pracujących na terenie naszego miasta. trzeciego maja święto Najświętszej Marii Panny Królowej Polski. Odpust w parafii Królowej Polski na włocławskim Zawiślu.
Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział: Ja jestem dobrym pasterzem. Dobry pasterz daje życie swoje za owce. Najemnik zaś i ten, kto nie jest pasterzem, do którego owce nie należą, widząc nadchodzącego wilka, opuszcza owce i ucieka, a wilk je porywa i rozprasza. Najemnik ucieka dlatego, że jest najemnikiem i nie zależy mu na owcach. Ja jestem dobrym pasterzem i znam owce moje, a moje mnie znają, podobnie jak mnie zna Ojciec, a ja znam Ojca. Życie moje oddaję za owce. Czwarta niedziela wielkanocna to niedziela dobrego pasterza. W Ewangelii staje przed nami Jezus jako pasterz, pasterz, który zna doskonale swoje owce, który przewodzi owcom, prowadząc ich drogą najbardziej właściwą dla nich. Ta niedziela dobrego pasterza w swojej Ewangelii zachęca nas do tego, abyśmy zadali sobie pytanie, kto lub co jest dzisiaj moim pasterzem. Kto lub jaka rzeczywistość kreuje moją drogę, którą kroczę na co dzień. Czy rzeczywiście pasterzem jest dla mnie dzisiaj Bóg, Jezus Chrystus, który za mnie oddał swoje życie na krzyżu i zmartwychwstał? Czy rzeczywiście to On jest drogą, prawdą i życiem? Czy to On jest tym pasterzem, który prowadzi mnie przez nie do końca zawsze wygodną drogę, ale na pewno zawsze właściwą, która prowadzi do zbawienia? A może moim pasterzem jest jakaś rzeczywistość, jakiś człowiek, który przypomina jedynie najemnika. W chwili, kiedy pojawiają się wilki, trudności, niepewności, pojawia się ból, cierpienie, ucieka, zostawiając swoje owce. Jakże często, kochani, idąc w swojej codzienności każdego dnia coraz częściej uciekamy się za pseudopasterzami, za tymi, którzy tylko z pozoru prowadzą właściwą drogę. I życie pokazuje nasze, że wielokrotnie idąc za takimi pseudopasterzami, bardziej najemnikami, tylko na początku jesteśmy zadowoleni, bo później bardzo często prowadzi to do tragedii życia, do tragedii człowieka. Niech ta niedziela dobrego pasterza będzie dla nas okazją do tego, abyśmy zdali sobie rachunek sumienia z tego, za kim lub za czym idę w życiu. Kto dla mnie jest dzisiaj pasterzem? Czy rzeczywiście jest nim Jezus Chrystus, który oddał swoje życie za mnie, za swoją owcę i chce prowadzić nas drogą do zbawienia?